Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Aleksandra Wojciechowicz. Jestem coachem transformacyjnym, pracuję z kobietami. Mam grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski i tam dostałam bardzo fajne pytanie, bardzo na temat mojej grupy, dlatego że ja dużo mówię o wartości wewnętrznej kobiety i o takiej drodze kobiecości, która jest do wewnątrz. I dostałam pytanie o to, że ktoś właśnie podejmuje taką drogę wewnętrzną, drogę do wewnątrz, drogę transformacji, natomiast odkrywa tam słabość, odkrywa tam swoje wady, odkrywa tam taką drogę bardziej poznawania prawdy o sobie, która jest trudna. I pomimo tej pracy wewnętrznej, wielkiego wysiłku, na nowo jakby wychodzą bardziej te wady w nas, prawda o nas, która jeszcze rani innych dodatkowo. I właściwie co z tym zrobić? Że osoba, która dała mi to pytanie, użyła słowa czuję się bezradna wobec tej drogi wewnętrznej, gdzie miała być ta właśnie wartość wewnętrzna, to piękno moje kobiece. Tymczasem idąc tą drogą wewnętrzną doświadczam własnej słabości, własnych wad, które wychodzą na zewnątrz i jeszcze ranią innych. A przecież ona tego nie chce. No i to jest bardzo dobre pytanie i ono dotyka tajemnicy miłości, też troszkę tej bezwarunkowej miłości. Dlatego, że prawdziwa miłość, i właśnie chodzi o to słowo prawdziwa, w odróżnieniu od iluzji miłości, polega na tym, że kochamy drugiego człowieka nie dlatego, że jest doskonały, nie dlatego, że jest perfekcyjny, tylko prawdziwa miłość kocha za to, że ktoś jest niedoskonały. Kocha za słabość. To dziwnie brzmi, ale ja za chwilę to głębiej wytłumaczę. To jest tak, że ten proces w ogóle najpierw zaczyna się w nas samych. Dlatego, że często myślimy, że żeby ktoś nas pokochał, żeby ktoś nas chciał, to musimy być tacy idealni, musimy gdzieś tam podświadomie w takim znaczeniu zasłużyć na miłość. Natomiast na miłość nie można zasłużyć. I ten proces właśnie poznawania siebie, tej prawdy o nas, polega na tym, że pomimo tych wysiłków, starań i prób, Często doświadczamy takiej bezradności mówiącej nas, że ja jednak nie umiem kochać, że ja mam dość, kot mi miauczy, nie wiem, czy to słychać. Mam dosyć, po prostu nie doświadczam tego, że ja tej osoby nie potrafię kochać. I to jest też takie moje doświadczenie jeszcze z czasów, kiedy byłam w zakonie, <laughs> kiedy właśnie żyłam we wspólnocie z siostrami. I tam właśnie odkryłam bardzo ważną rzecz, że ten proces miłowania drugiej osoby posiada właśnie bardzo ważny stopień. I ten stopień jest właśnie tym, co teraz Wam mówię, jest taką prawdą o nas, że tak naprawdę my nie potrafimy kochać. Że już zrobiliśmy wszystko, co byliśmy w stanie i najchętniej tej osoby byśmy nie widziały. Najchętniej byśmy do niej nie zadzwoniły, nie patrzyły i chciałybyśmy być może wolne, żeby nie... To jest takie proste tutaj na tym świecie zewnętrznym, że po prostu się z kimś pokłócisz, czy nie lubisz kogoś, to nie zadzwonisz, zakończysz relację, czy tam przyjaźń, jeżeli tak się to wszystko układa. No i spokój. Natomiast w zakonie, kiedy chce się tam żyć, no nie można tej osoby po prostu odstawić, wyeliminować, tylko idziesz do chóru i ona tam jest. Idziesz do refektarza i ona tam jest. I ten proces wewnętrzny wtedy jest bardzo ostry i taki widoczny wewnętrznie, jest taki jaskrawy. Właśnie ten proces, który zaczyna się w momencie, kiedy ty odkrywasz, że już zrobiłaś wszystko, żeby tę siostrę pokochać. I siebie jakby dla niej, byłaś cała dla niej i już i przepraszałaś, i rozmawiałaś, i próbowałaś, i zrozumiałaś niby, a dalej przychodzi kolejne jakieś spięcie, kolejny jakiś brak zrozumienia i znowu wszystko jeszcze mocniej wychodzi i nie da się tej siostry kochać. I to jest bardzo ważny etap właśnie tego, że potrzebujemy najpierw Zbawiciela, że to jest prawda o nas i że prawdziwa miłość zaczyna się gdzieś tutaj, bo wtedy przestajemy też sądzić innych o to, że nas nie kochają, że może im też się nie udaje ta sama droga wewnętrzna, którą my posiadamy. Natomiast to, co jest też bardzo ważne na tym etapie właśnie miłości, to jest to, że ta autentyczność nas samych Kiedy przestajemy walczyć o utrzymanie jakiejś takiej iluzji nas, bo przecież właśnie wtedy, kiedy będziemy takie super doskonałe, święte, to ludzie będą nas kochać, to kiedy ten proces tej budowy, tej iluzji nas zostanie rozsypany, to wtedy możemy dopiero odkryć, że ktoś inny może nas kochać takimi, jakimi jesteśmy. Wtedy możemy rzeczywiście doświadczyć tej miłości. I wtedy my również potrafimy drugą osobę właśnie kochać w jej prawdzie, tego jaka jest w rzeczywistości, a nie w naszej wyobraźni. Tu jest bardzo dużo lęku człowieka, no bo dlatego, że boi się, że jeżeli te iluzje zostaną odkryte i pojawi się ta prawda o nas, to że ten drugi człowiek nie będzie nas kochał. Natomiast jest odwrotnie, że to ludzkie serce tak naprawdę chce kochać drugą osobę w prawdzie, taką jaką ona jest. Bo tylko wtedy ta miłość może nas nakarmić i wypełnić i uczynić szczęśliwym ludzkie serce. Nie chcemy, żeby ktoś nas kochał w jakiejś iluzji nas. Chcielibyśmy być prawdziwymi, chcielibyśmy być sobą, chcielibyśmy być tymi, którzy pomimo tego, że są słabi, że są mali, mają pełno wad, są zaakceptowani i są kochani. I dzięki temu mogą w ufności trwać w relacji z kimś, tak? Tak jak jest w rodzinach. Tam jest tak, że ludzie znają się bardzo dobrze, można powiedzieć nawet od najgorszej strony, a jednak właśnie tam pojawia się ta więź. Właśnie dlatego, że miłość jest czymś większym od ludzkiej słabości. I miłość posiada w sobie taką twarz właśnie miłosierną, czy zmiłowania. I chodzi o to, że ona tam jakby najbardziej się wydobywa, <laughs> kiedy może kochać pomimo właśnie tego, że jesteśmy niedoskonali. I myślę, że dlatego ta droga jest, tej transformacji jest cudowną drogą. I to jest jeden z etapów, bo potem pojawia się taki kolejny, kiedy człowiek nie tylko kocha innych pomimo tej słabości ich, dlatego że odkrył własną i zaczyna kochać drugiego człowieka w prawdzie, a nie w iluzji, Ale może zacząć też kochać siebie w prawdzie. Jest to takie odzwierciedlenie miłości właśnie na samą siebie, że można kochać również siebie za słabości. Można mieć to dobre zmiłowanie dla siebie, które polega na tym, że się człowiek już nie zasklepia w sobie i mówi i nie traci dobrego nastroju, humoru, dlatego że znowu doświadczył prawdy o sobie, że może kogoś zranił, że się źle zachował wobec kogoś, że był niedobry, że wyszła na jaw jego prawda o nim, tak? Natomiast ta relacja z samym sobą powoduje to, że ta relacja miłości z samym sobą powoduje to, że człowiek już tak nie skupia się i nie zatrzymuje na sobie, bo już zna siebie, już poznał siebie i właśnie jak siebie pokocha takiego, to mówi sobie tak, znowu upadłam, kolejny raz, znowu mi się nie udało, znowu poznałam, jaka jestem prawdziwa, ale się nie poddaję i kolejny raz powstaję. Nigdy, przenigdy się nie poddam. Gdzieś sobie wynotowałam takie zdanie świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Znów powstałam i jestem gotowa toczyć walkę o Twoją miłość. Dopóki istnieje jeszcze jedna chwila, to wszystko można naprawić. I tu jest ta atmosfera nas, która jest najbardziej istotna też w relacji z drugim człowiekiem, że kiedy nie zatrzymamy się na sobie, nie zasklepimy się w sobie, nie stracimy tej dobrego samopoczucia, dlatego że się okazało, że nie potrafimy kochać, że wyszły nasze wady, że inni to też widzą, to jeżeli nie zatrzymamy się na tym, ale przekroczymy to, nie będzie to naszym takim limitem, nie skupienia na sobie, ale przezwyciężymy to i wyjdziemy na zewnątrz w tym pozytywnym nastawieniu pomimo wszystko, <laughs> to wtedy to inni odbierają. I tutaj okazuje się też ta prawdziwość wtedy nas, ta nowa jakość może nas. Tu jest też ten prawdziwy wzrost, że inni potrzebują bardziej właśnie naszego dobrego samopoczucia, właśnie tego, że umiemy się z siebie nawet śmiać, że umiemy siebie zaakceptować takimi, jakimi jesteśmy i że oczywiście, że jesteśmy prawdziwymi i że oni dzięki temu mogą też być prawdziwi. Jeżeli my ich kochamy za to, jacy są, akceptujemy ich, przyjmujemy ich w ich słabości, to wtedy otwieramy ich na to, żeby oni nas kochali właśnie też w naszej słabości, takimi, jakimi jesteśmy. I tu się rodzą prawdziwe takie więzy miłości, prawdziwe relacje, prawdziwa przyjaźń, czy prawdziwa właśnie miłość.
No, więc mam nadzieję, że to wytłumaczyłam. <laughs> I dziękuję za to pytanie jeszcze raz. Jeżeli jesteś kobietą, zapraszam Cię na moją grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski. Tam właśnie poruszamy takie tematy miłości, miłości do siebie, miłości do świata, tworzenia udanych, satysfakcjonujących związków też z mężczyznami. Zajmujemy się też tam rozwojem duchowym. Więc jeżeli jesteś zainteresowana, link do tej grupy dam w opisie do tego filmu. Jeżeli znalazłaś wartość w tym nagraniu, daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. I już do usłyszenia do jutra. Pa!